Pytanie od jednej z Was. Mam ponad 30 lat, pochodzę z rodziny z problemami. Długo miałam nieodciętą pępowinę z mamą, trudną relację z tatą, ale jestem po terapii, dużo pracowałam nad sobą. Niestety cierpię na nerwicę lękową. Cały czas próbuję przekraczać siebie, biorę leki, widzę postępy, ale nie wiem, czy mogę próbować wejść w relację z mężczyzną, dopóki sobie nie poradzę z moją nerwicą. Może nie powinnam obciążać go swoim bagażem. A z drugiej strony, nie wiem, czy kiedykolwiek całkowicie pozbędę się nerwicy. Moja odpowiedź za chwilę. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy! Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści. Wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą w tym pytaniu jest kwestia, czy muszę być doskonała, aby wejść w relację. I moja odpowiedź brzmi nie, nie musisz. Możesz wejść w relację, gdy masz nerwicę lękową, gdy masz nerwicę natręctw, gdy cierpisz na depresję albo chorobę dwubiegunową, tylko bądź szczera. Powiedz tej osobie, która decyduje się na związek, czy rozważa związek z tobą, że masz taki bagaż, że z tym się mierzysz. Opowiedz o tym, co już zrobiłaś, jak to się zmieniło, bo taka szczerość jest podstawą, jest uczciwością też wobec tej osoby, żeby ona mogła wejść w relację z tobą w wolności. I głęboko wierzę w to, że nie ma ludzi doskonałych i każdy z nas niesie jakiś bagaż. Natomiast musimy sobie odpowiadać i ty, i mężczyzna, z którym chcesz się związać, musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja jestem w stanie pomóc tej drugiej osobie nieść jej bagaż. Bo na przykład, jeżeli ktoś jest z rodziny alkoholowej, jest DDA i ma jakieś takie zachowania, na przykład brak wiary w siebie albo mega syndrom ratownika, to też jest pytanie, czy partner, czy mąż takiej osoby, takiej dziewczyny będzie w stanie żyć w takiej relacji. Nie, czy będzie w stanie to unieść.
Gdy pochodzisz z rodziny, w której nie było ojca, to też ty musisz sobie uświadomić, że masz taki bagaż braku ojca na przykład i że możesz szukać rekompensaty, czy tego, że go nie dostałaś od ojca u mężczyzn. A mężczyzna, który się z tobą zwiąże, musi mieć świadomość, że nie miałaś ojca, więc przez to zachowujesz się w pewien określony sposób, że jakieś tematy mogą być dla ciebie bardziej drażliwe albo możesz potrzebować więcej czegoś. To jest kwestia uczciwości. Każdy niesie jakiś bagaż. I wracając do pytania tej dziewczyny z intro, to według mnie masz prawo i jest to uczciwe wchodzić w relacje, natomiast gdzieś w takim momencie relacji, gdy zaczyna to już być, zastanawiacie się, czy być parą, czy nie, czy to ma być związek na wyłączność, czy nie, no to wtedy ten temat musi jakoś wypłynąć, bo nieuczciwym byłoby ukrywanie. Natomiast oczywiście nie musisz o swoich trudnościach mówić na pierwszej czy drugiej randce. I pamiętaj, nie musisz być doskonała. Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.